Wydaję ci polecenie.
Idziemy. Prywatnym samochodem polecenie wydajecie.
Wydaję ci polecenie.
I się weź, bo ty gdzieś pan.
Poczekaj, poczekaj. Daj, idziemy.
Weź. Proszę, czy też...
Nie, nie ma.
Jak tam pani?
A pani chce to dla kogoś po ziemi tarzać?
Tata pani coś, że po ziemi będę tarzał.
Co?
Po ziemi się będę tarzał.
Nie płacz, dziecko, chodź, co wy robicie przy dzieciach?
Przestań.
Sami dzieciaki jesteście.
Na ziemię! Kładź się na ziemię.
Czemu na ziemię? Janusz, sami im tu doszło do i.
Idziemy.
Ja pierdzielę, co się dzieje z dzieciakami?
Kurwa mać. Po pierwsze...
Kładź się na ziemię.
Nie, ale co to? To powiedzcie, co wy od nas chcecie.
Połóż się na ziemię. Wydaję ci polecenie.
Powiedzcie, co wy od nas chcecie.
W ogóle.
Powiedzcie, co wy od nas chcecie.
Co wy chcecie od nas w ogóle? Nie!
Nie. Ja chcę wiedzieć...
Powiesz, powiedzcie mi, powie mi,
Daniel, nagryj to. Powiedz, co wy
Ja tu nagrywam cały czas.
pani powiedz mi, pani powiedz mi,
od nas chcecie?
Przecież to w ogóle jest bez sensu, tutaj my nic nie zrobiliśmy.
Daj im tą rękę zapiąć, Boże.
Idziemy.
Niech się dzieci cieszą. Mają po dwadzieścia lat i do policji weszli. Daj im to, Janusz, błagam cię. Przecież nie będziesz się z dziećmi bił. No. Daj im tą rękę do... Janusz, weź bo! Daniel, nagrywaj.
Ja tu nagrywam cały czas, bo to bez sensu tutaj jest.
Co oni robią? Rękę na dół.
Zejdź mi z tego samochodu.
Daj rękę na dół, nie.
Nie.
Ale dzieciaki, powiedzcie, o co wam chodzi?
O co wam chodzi? Powiedzcie, o co wam chodzi?
Nie, nie będziecie pryskać tutaj, zobaczcie, małe dzieci patrzą, no normalnie. A ja na twarz, no, na twarz.
Nie no.
No ej, no!
A możecie strzelić do kogoś?
Weź ten gaz wyrzuć tam.
Ja im nie będę nic...
Pan szarpać!
To się połóż, kurwa!
Ja się...
Janusz, jak ty wyglądasz, to... Spał się.
Połóż się na ziemię.
Co za ludzie, ludzie święci, to co im jest? Wie pani co?
Nie wiecie, że gazu używanie to jest zabronione?
Poda pan rękę.
Wiecie o tym?
Daniel, zadzwoń na policję po sto dwanaście.
Wiecie o tym? Z tym? Troszeczkę?
Ja nie mam pieniędzy na telefonie. Czy nad policją jest za darmo?
Pani, pani jest sama matką i żoną? Tak?
No, no do matki jeszcze daleko, bo...
I ona wyjdzie zadzwonić, że tu jesteśmy, proszę.
Ale dlaczego wy takie coś robicie komuś?
O, no. Kurwa, przestańcie się szarpać, o co wam chodzi do jasnej cholery?
Uspokój się.
Ja cię wytrzelam. Proszę odejść!
Hmm.
Boże, co to jest za y, bandyci? Normalnie banda upa.
Kurwa, to mówię.
Mafia, a nie!
Nikolko, chodź!
Ja mówię, banda upa, normalnie, kurwa, za, jak, gorzej jak za komuny, ty.
Tak. Nie będzie się pan ruszył?
Nie.
To, że się pan nie rusza w tym momencie.
I teraz powiedzcie, co zrobiliśmy, za co nas tak traktujecie?
No. Ja się też nie wiem. Każecie nam w lasy wjeżdżać jakieś?
Rękę do tyłu.
Gdzieś w lasy wjeżdżać?
Niech pan poda ręce do tyłu.
Nie, normalnie musimy rozmawiać i idziemy do samochodu do was, chodźcie.
Nigdzie nie idziemy.
Nie idziemy do was do samochodu.
Do tyłu!
Nie.
Mama, tutaj!
Pilny do Rekowa.
Gdzie zostać? Gdzie zostać?
Do Rekowa!
Tutaj, w tym miejscu.
Ja odjeżdżam stąd. Wsparcie!
Nigdzie pan nie, nigdzie pan nie jedzie.
A co, co, a co ja takiego wam zrobiłam?
Jedźcie do domu.
Za Rekowem w prawo!
Weź, weź pani kluczyk zielona.
Ty, a wy macie mi coś do brania? Dzieciaki? No.
Będziemy zatrzymanego.
Jedźcie, jedźcie do domu.
Tak, tak, okradł wszystko.
No prawie, daj mi patrol szybko.
Jedź do domu.
Za Rekowem pierwszą w prawo.
Chyba jedź do domu.